Idę się przebrać.
Ta woda ponalewaną na całej podłodze.
Będę na ciebie czekał, jak długo trzeba. Nie mogę cię stracić, bo tego nie zniosę.
Ja tu.
Woda jest wspaniała, pani strata.
Ona też pójdzie do wody.
To jest życie.
Ona się przypomina.
Niech się pani zanurzy i poczuje wolna.
Conmigo puede hacerlo.
Ze mną może sobie pani na to pozwolić.
¿O es que acaso no se
Nie odważy się pani?
Le falta coraje, ¿eh?
Zabrakło animuszu?
Te voy a mostrar a ti lo que es el coraje.
Pokażę ci, co to odwaga.
A wtedy jak na czarno była, kiedy to było?
¿Cómo te atreves?
Jak śmiesz.
<laughs> Jak śmiesz, sama go pocałowała.
Me gustaría tranquilizarme.
Nie wiem, jak się uspokoić.
Es que jamás pensé que tuviera una situación.
Nie sądziłam, że kiedykolwiek znajdę się w podobnej sytuacji. Już lepiej?
Mucho mejor.
Dużo lepiej.
Señora, ¿está usted bien? Parece que está azorada.
Dobrze się pani czuje?
Pues sí estoy bien.
Lepiej niż kiedykolwiek, Casildo.
Estoy mejor que nunca, Casilda. Uy, ahora sí que está usted empezando a preocuparme de verdad.
Teraz naprawdę zaczynam się o panią martwić. Czy jest jakaś okazja do świętowania?
Bueno, señora, ¿qué es lo que celebramos? Ha visto usted así de estupenda. Que ya sé lo que voy a hacer.
Wiem już, co zrobię.
Que no me voy a dejar vencer por el miedo.
Strach mnie nie pokona.
Que la vida es un día.
Życie jest snem, a sny trzeba śnić.
Sueños. Pues no entendía yo ni un
Ni w ząb nie zrozumiałam, ale skoro tak pani twierdzi.
Ahora que me da un miedo verla así de decidida, ¿qué es lo que estaba arruntando?
Co też pani kombinuje?
A las buenas, Juliana. ¿Puedo tomar un chocolate?
Dzień dobry, mogę się napić czekolady?
Claro que sí, doña Pili.
Oczywiście. Proszę usiąść, zaraz podam.
Siéntese donde desee, que ahora mismo se lo sirvo. Muy bien. Por cierto, ¿cómo va nuestro negocio en común?
Jak idzie nasz wspólny interes?
¿Se va vendiendo café?
Kawa się sprzedaje?
Yo sigo siendo fiel.
Ja jestem wierna czekoladzie, jak wiele innych osób, ale dzięki Bogu coraz więcej klientów prosi o kawę.
Igual que otros muchos. Pero gracias a Dios, poco a poco los clientes cada vez más.
Nie mogę narzekać.
No puedo quejarme. Pues para no poder quejarse quiere decir que una cara de funeral, no, señor mío.
Ale minę masz przy tym grobową. Dobrze się czujesz?
Juliana, ¿estás bien? Te noto mohina. Sí, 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 no.
Tak. To nic.
¿Estás preocupada por Teresa? ¿No es
Martwisz się o Teresę?
Sé muy bien Cuenta que hablé con Celia y ella también está preocupada.
Wcześniej rozmawiałam z Celią i też jest załamana.
Es terrible, sí.
Miejmy nadzieję, że to się skończy na strachu.
Esperemos que poco todo vaya quedando en un susto. Pero no solo eso lo que me inquieta.
Ale niepokoi mnie coś jeszcze.
Discúlpeme, creo que he hablado de No, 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 Juliana, no lo has hecho.
Przepraszam, rozgadałam się. Wiesz, że chętnie cię wysłucham.
Ya sabes que si necesitas desahogar.
Zresztą wkrótce zostaniemy rodziną.
Además, gracias a los muchachos pronto seremos familia.
Jestem w kropce.
A Leandro le ha salido.
Leandro otrzymał ważną propozycję pracy. To dla niego wielka szansa.
Pero eso es muy buena noticia.
Ależ to świetna wiadomość. Tak.
El problema es la colocación.
Ale
Es en París.
w Paryżu.
¿En París?
We Francji?
¿Para Francia?
Tak.
Ese mismo, sí. Y estamos barajando la posibilidad de marcharnos juntos.
Rozważamy możliwość wspólnego wyjazdu, ale nie wiem, jak to przyjmie Wiktor.
Significaría separarme de él y solo cargo de todo.
Sam musiałby zająć się biznesem.
Bueno, Juliana, Víctor no te preocupes.
Nie martw się o Wiktora.
Ha madurado y lo entenderá.
Jest już dorosły i zrozumie. I nie będzie tu sam.
Además, tampoco va a nosotros, que cuidaremos de él.
Zaopiekujemy się nim.
Wiem, jak ma na imię Wiktoria, Wiktora matka.
Así que cuidarás de mí. Więc będę zaopiekowany?
Juliana.
Juliana.
Hu.
¿Cuánto tiempo llevas aquí?
Długo tu jesteś?
Juliana.
Owszem.
Przyszedł Wiktor.
Kiedy zamierzaliście mi powiedzieć?
Cuando lo tuviéramos decidido.
Jak tylko podejmiemy decyzję.
Antes quería consultar.
Chciałam to najpierw skonsultować z tobą.
Entonces no lo tienes claro.
Więc jeszcze nie wiesz, czy chcesz wyjechać z Leandro?
No sabes si
Sí, claro que sí.
Chcę. Ale
Pero tampoco te quiero dejar sola.
nie mogę zostawić ciebie.
Si tú no quieres que vaya.
Jeśli nie chcesz, bym wyjechała, zostanę.
Yo nunca le pediría nada.
Nigdy nie prosiłbym cię o nic, co zaburzyłoby twoje szczęście.
Se merecen esta oportunidad.
Zasługujecie na szansę, którą daje wam życie.
Trini siedzi i się wachluje.
Tienen que aprovecharla.
Przeżyjcie je w pełni.
Su vida. Tienen que vivirla.
Sí, ya lo sé. Es solo que nunca antes me había separado.
Ale nie rozstałam się z tobą od śmierci twojego ojca.
Al morir tu padre,
Całe życie byliśmy nierozłączni.
siempre hemos estado los dos juntos, como una piña.
Eso mismo ha llegado la hora.
Nadszedł czas, byś odfrunęła.
Usted se ha revelado.
Podarowałaś mi swoje życie.
Me regaló su vida. Ahora yo le regalo
Teraz ja podaruję ci skrzydła.
alas para
Leć na nich do Paryża.
Voy a echar tanto de menos.
Będę za tobą tęskniła, synu, a ja za tobą, matko.
Grzejniki robi.
Muszę ci jeszcze o czymś powiedzieć. Mów śmiało. Zanim wyjedziemy, chcemy uczynić ważny krok. Wziąć ślub. Wspaniale. Moje gratulacje.
Tam nie, bo nie
Wiesz, gdzie jest komisarz? Dlaczego jeszcze nie wrócił? Gdzie on jest?
Por fin aparece.
Nareszcie. O mało nie oszalałem. Poczekaj za chwilę. Potwierdził pan, że listy były zatrute? Niestety miałeś rację. Jest coś jeszcze. Po drodze wstąpiłem do waszego domu. Po co? Musisz o tym wiedzieć. Humildad miała dostęp do tych listów. Jak to możliwe? Skąd pan o tym wie? To ja dałem jej listy. Wyciągnąłem je ze skrzynki na komisariacie i zawiozłem twojej żonie. Z jakiego powodu? Nie mogłem znieść, że piszesz je bezkarnie do kochanki i zdradzasz prawowitą żonę. Humildad znała moje prawdziwe uczucia. Wiem, ale ze względu na przyjaźń z jej rodziną czułem się w obowiązku ją chronić. Gdybym mógł to przewidzieć, więc to Humildad nasączyła listy trucizną. Tego się obawiam. Jak mogła?
A te listy zatrute?
Przekonał ją pan,
Te listy zatrute.
Nie zastał jej
A te listy zatrute, co Mauro dawał?
Obawiam się, że wszystkich nas mocno oszukała.
No, Teresie, co Mauro dawał te listy Teresie.
I są zatrute?
Jak wydostała się bez niego?
No i ten komisarz mówił, że on że on zaniósł tej inwalidce.
Niech mnie pan stąd wyciągnie. Myślisz, że Humildad udała się do Chodźmy tam natychmiast.
Że ten komisarz. A kto to?
Ale czasem
A ona Humildad.
Tu to jest.
Inwalidka.
Widzisz, jak idzie.
No ale przynajmniej na pieniądze ci widziała, tak to.
Mówiłaś prawdę. Juhu. Umie chodzić, umie chodzić.
W ogóle nie my spali, bo my to w ogóle nie robili.
I co ona tam?
Coś kogoś zabić chce, wiesz?
Umildat. Umildat umie chodzić.
Kogoś chce zabić. Ona idzie tą Teresę zabić.
Ja. Idzie chyba do Teresy.
Zobaczysz.
Kajetany nie, bo Kajetana wyszła.
Tak, ona idzie tą Teresę zabić teraz.
Bo Kajetana wyszła.
O kurde.
Czemu tam tej Kajetany?
Nie zdążą przyjechać. Ten Mauro leciał, nie z tym.
¿Algo más?
Coś jeszcze?
Con su permiso.
Wysoki sądzie, na swoją obronę mam to, że działałam w dobrej wierze.
Mi defensa, déjame Soy voluntaria, soy trabajadora.
Jestem dobrym pracownikiem, co potwierdzą...
Como podrán asegurarle quienes me conocen.
Niech skończę.
Solo puedo declarar
Moją jedyną winą jest to, że walczę o swoje prawa.
de luchar por mis derechos.
Letrado, haga el favor de informar a su
Mecenasie, proszę poinformować klientkę, by zachowała siły na sprawę.
Hoy estamos aquí reunidos para escuchar al abogado de la parte contraria.
Dziś jesteśmy tu tylko po to, by wysłuchać adwokata strony przeciwnej.
A él le corresponde explicar por qué motivo aseguró querer argumentar
On wyjaśni powód tego spotkania. Chodzi o argumenty najwyższej wagi dla sprawy.
para el de la causa.
On ma
Así es.
Tak jest, Wysoki sądzie.
idzie ją zabić.
Según me adelantó,
Uznałem, że jestem w stanie udowodnić, że sabotażu w fabryce dokonała ta właśnie kobieta.
Abogado, estoy aguardando.
Mecenasie, czekam na odpowiedź. Tak, przepraszam. Pojawił się nowy świadek, którego zeznania mogą okazać się decydujące. Słuchamy.
A poduszkę jakieś masz?
Don Felipe?
Przetyw jakąś szmatę na przyszły.
Przepraszam, ale nie mogę kontynuować. Nie mogę.
¿Qué está pasando aquí?
Co tu się dzieje? Teraz wiem, że oskarżenie jest niesprawiedliwe i chcę je wycofać.
Może panu grzejnik wynieść, chodź.
Jeszcze no, jeszcze chwila.
Czy pan postradał zmysły?
Znaczy już tamten.
To wbrew zasadom.
Bo on ma kręgosłup po operacji, nie udźwiga nic.
Wiem, ale nie mogę
O,
No ja.
kontynuować tej farsy.
Syn nie przyjdzie.
A jakieś łóżeczko tam nie ma takiego na kółeczko, coś tam.
Posiadane przeze mnie dowody na to, że to pozwana zamoczyła tytoń, opierają się wyłącznie na domysłach powoda.
To fajnie się czuje.
Nie,
Jestem coraz bardziej pewien, że jest niewinna.
No jedno. A ten drugi gdzie?
¿Es usted consciente de lo que
Czy jest pan świadomy znaczenia swoich słów?
Ten drugi gdzie? Przepraszam.
Tak.
Nie, gdzie jest ten drugi?
Ale nie mam nic przeciwko porażce, o ile sprawiedliwości stanie się zadość.
No, to masz.
La verdad que no esperaba
Nie spodziewałem się takiego przebiegu spotkania.
peloteros, pero después de escucharle,
Wobec powyższego oskarżenie zostaje oddalone, a oskarżona uwolniona od wszelkich zarzutów.
desestimada.
Idę. Spokojnie, bo drzwi nie wytrzymają. A to co? Doña Unidad, ale...
Co pani ciekawego ogląda?
Agacjowa. 38. A.
Nie wejdziesz tam, diablico. Zostaw mnie. Oszustka.
Ale się rżą.
Ratunku. Na pomoc. Niech mi ktoś pomoże.
Udusiła się. Widzisz, teraz idzie Teresy zabić.
A
I jak ja mówiłam, że ona chodzi, a udawała, że na wózyku jeździ.
Nikt ci nie pomoże.
To zakonnica. A siedzi na dętą.
No.
Może zdąży dojść.
Niech pani zaczeka.
Ksiądz.
Widzisz, to z księdzem się namówiła, wiesz?
Przepraszam za spóźnienie.
I on ją teraz zatrzymuje.
Już otworzyłam. Niech ksiądz nie przeprasza i powie, w jakim celu mnie tu wezwał.
Dígame, ¿por qué me ha citado aquí?
Muszę powiedzieć pani o Unidad. Napisał mi ksiądz już o tym liście.
He visto también
Cóż to za pilna wiadomość?
Por sus nervios.
Jest ksiądz zdenerwowany, więc chodzi o coś ważnego.
Ya se ocupación.
Bo kończy mi się cierpliwość. Muszę pani coś wyznać. Zdefraudowaliśmy fundusze szkolne.